Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na spacer ze mną po promenadzie Makarskiej. Zobaczycie trochę, jak to wygląda, gdy już jest ciemno. Jest bardzo dużo ludzi, mimo że to jest wrzesień, słuchajcie, to ludzi jest bardzo dużo. Ja wracam z zakupów z DM-u. Chciałam coś tam kupić, a nie tylko zamawiać przez internet. U mnie tego sklepu nie ma. No i słuchajcie, tak to się prezentuje. Knajpki są pełne. Tutaj w takich kawiarniach nie trzeba rezerwować miejsc, ale już w takich obleganych, gdzie jest dobre jedzenie, restauracjach to raczej tak, są rezerwacje. Są restauracje, tam jest koło młyńskie, puste, ale są też restauracje, gdzie jest pełno ludzi. I tak sobie spacerujemy, taki krótki, mały spacer. Dla Was krótki, dla mnie długi, ponieważ tu pokażę Wam, jakie są. Ja nie lubię tłumów, słuchajcie, ludzi. No ale coś za coś. Jeżeli chce się mieć wszystko na miejscu, sklepy, a jak mówi nazwa mojego kanału Modna Łobuziara, to też to świadczy o tym, że lubię po prostu sklepy. No to słuchajcie, patrzcie, jak tu jest nastrojowo bardzo ładnie. Ale tutaj też fajnie jest. Gra muzyczka. Zaraz będziemy szli przez taki bar, gdzie są fajnie oświetlone drzewa, więc Wam zaraz pokażę. No po drodze można coś zjeść. Pełno jest lodów. Jakieś pizze, słuchajcie. Na pewno z głodu, słuchajcie, nie gotuje się. O, tu jest fajny taki bar. O, i tak to, słuchajcie, wygląda. Gra muzyczka. Wszędzie gra muzyczka. No. Jeden bar przez drugi. <laughs> Tak to wszystko wygląda, słuchajcie. Takie nocne życie w Makarskiej. I sobie idziemy i zaraz będzie takie fajne miejsce, gdzie są hotele, a po drugiej stronie restauracje. Bardzo fajnie to wygląda tak klimatycznie. Zaraz będę Wam chciała to pokazać, ale dużo jest ludzi. No, jest trochę, słuchajcie, teraz mniej. Na szczęście, bo jak szłam w tamtą stronę, to było bardzo dużo. I mogę Wam pokazać, co jest do zjedzenia. O! I jakie są mniej więcej ceny.
No, ceny są chyba takie, słuchajcie, przyzwoite, normalne. To już taka spokojna muzyczka leci. O, no i pachnie czosnkiem, słuchajcie. Zastanawiam się, co to za dania, czy owoce morza, czy może jakieś pasty, albo jakieś mięso z grilla, bo tu też są, oni robią i ryby z grilla, i mięsa z grilla. I widzicie, wszędzie inna muzyczka. Każdy lokal po prostu, no każdy lokal po prostu ma swoją muzykę. Tak, chodząc tutaj można po prostu dostać czasami kręćka od tego grania. Ale słuchajcie, to jest urok takich dużych miejscowości. No to jest coś za coś, słuchajcie, toczy się życie nocne, ale są też takie spokojniejsze uliczki. Ja wam pokazuję część, nie całą, ponieważ słuchajcie, no nie będę z zakupami szła nie wiadomo ile. Tutaj tak jest oświetlone. Pokazuję wam sklepiki różne. Mijam po drodze, a z drugiej strony plażę. Z drugiej strony plaża. Morze dzisiaj było strasznie ciepłe i ludzie schodzili po prostu po ciemku, ponieważ no cieplutko było i bardzo fajnie. W nocy padał deszcz, a tam wam pokażę, można na takim molo coś zjeść i też to fajnie wygląda. Tutaj są sklepy, ubrania, tutaj lody. O, i ja, słuchajcie, będę się wspinać do góry. Taka górka, więc kończę ten spacerek, bo tu jest pewien odcinek taki, że jest ciemno po prostu. I subskrybujcie, lajkujcie i bye.